Czy mleczaki trzeba leczyć? Jak tworzy się dobre wspomnienia u dentysty? Małgorzata Wiśniewska, o zdrowie pytam. Moja rozmówczyni od dzieciństwa marzyła, żeby zostać stomatologiem. Zawsze chciała się dowiedzieć, jak to jest być po tej przeciwnej stronie niż pacjent. I to pacjent szczególnie wymagający, specjalizuje się bowiem w pracy z dziećmi. Doktor Beata Kowalewska-Bachanek. Czy rzeczywiście dziecko jest pacjentem wymagającym?
Zdecydowanie tak. Uważam, że dziecko jest pacjentem wymagającym, dlatego że wymaga od nas specjalnego podejścia, wymaga więcej zaangażowania niż pacjent dorosły, jak również więcej troski i empatii.
Dlaczego trzeba troszeczkę inaczej do dziecka niż do dorosłego? Czy, czy w ogóle inaczej?
Zdecydowanie, jak najbardziej tak. Y, inaczej z tego względu, że wiadomo, mamy, mm, mamy trochę inne środki przekazu, jeśli chodzi o rozmowę nawet z dzieckiem, tak? Dziecku nie wyjaśnimy pewnych kwestii, pewnych zdarzeń w tak łatwy sposób jak dorosłemu, więc sama komunikacja nieraz jest zaskakująca i wymaga od nas y, wielu starań, żeby do tego młodego pacjenta dotrzeć, tak? Jak również, żeby nie zniechęcić go od razu na, na pierwszej wizycie, na początku leczenia, żeby nie zniechęcić do, do stomatologa, do gabinetu, aby ta współpraca owocowała również na przyszłość, tak? Także tutaj jest to zdecydowanie szczególny pacjent, bo y, tak jak już wspomniałam, wymaga zaangażowania i wymaga również ta współpraca z małym pacjentem dużo, dużo pracy.
To zapytam panią przewrotnie, jak się zniechęca małych pacjentów do stomatologa?
Siłą. Ja nie jestem zwolenniczką y, leczenia właśnie na siłę wbrew woli małego pacjenta. Wolę jednak dotrzeć do niego słowem, cierpliwością, dobrym nastawieniem. Wiadomo, również tutaj y, współpraca rodzica jest bardzo ważna, ale jeśli myślimy o leczeniu na siłę, wydaje mi się, że to przyniesie skutek odwrotny do zamierzonego.
To najpierw praca z rodzicem, czy najpierw praca z młodym człowiekiem?
Jednoczesna kooperacja z rodzicem, jak również z młodym człowiekiem. Nie ukrywam, że bardzo dużo też pomaga asysta, tak? Jeśli asysta odnajduje się w pracy z dziećmi i potrafi również z tym dzieckiem się skomunikować, jest to naprawdę prawa ręka lekarza i nieraz, nieraz widzę, że naprawdę dziewczyny tutaj pod tym kątem robią niesamowitą robotę i, i nieraz, nieraz właśnie ta ciocia obok też potrafi pomóc. Jeśli chodzi o pacjenta małego i jego rodzica, na fotelu, jeśli mamy jakikolwiek czy protest, czy sprzeciw, również rodzic, który wie, jak dotrzeć do swojego dziecka, no bo kto zna lepiej swoje dziecko niż własny rodzic, również nieraz potrafi pomóc nam wybrnąć z kryzysowej sytuacji.
Pamięta pani jakieś kryzysowe sytuacje na swojej drodze?
Chodzi do mnie chłopak, siedem osiem lat.
Fakt faktem, jednej pracowniczki z jednego gabinetu syn i mówi do mnie, ta, oczywiście ta koleżanka z pracy, mówi: słuchaj, trzeba mojemu Mateuszowi wyrwać zęba, ale ja nie wiem, jak ty to zrobisz. Mówię, no dobrze. No i wchodzi rzeczony Mateusz, lat osiem, absolutnie nastawiony od razu negatywnie. No i to, co ja się nagadałam w porównaniu do tego, co ja zrobiłam, to po prostu mam wrażenie, że samą rozmową to było sukces, bo pół godziny rozmowy przełożyło się na dosłownie chwilę pracy, jeden ruch, ale było po problemie. Z drugiej strony też to było stosunkowo ciekawe, bo musiałam się uciec poniekąd też do podstępu. Oczywiście powiedzieć, że tak, mama jest tutaj obok w, w innym gabinecie, no ale jest w pracy, nie może podejść, więc no sorry, musisz być twardy, ale poczekaj, ja pójdę, zapytam, czy ona przyjdzie. Oczywi- oczywiście wychodzę za drzwi, czekam z zegarkiem w ręku, około chwili mu wracam, po, po czym wracam do gabinetu, mówię: Mateusz, niestety, mama jest zajęta, musisz być twardy, musisz być dzielny, damy radę, zobaczysz. I nie minęło dosłownie, nie wiem, dwie sekundy, to był ząb rozchwiany, dosłownie na włosku. Oczywiście matka cały czas siedziała obok za parawanem i po cichu, po cichu się uśmiechała pod nosem, słysząc te wszystkie moje próby, zabiegi i manewry, żeby tego młodego, młodego jegomościa zachęcić i przede wszystkim wykonać zadanie, ale ważne, że z sukcesem. Chłopak był zawstydzony, mega mocno zawstydzony, bo widział, że jego stres i jego panika była totalnie nieadekwatna do tego, co w ogóle się działo.
No ale to chodzi chyba o to, żeby stworzyć też takie fajne wrażenie i wspomnienie z tego, z takich pobytów u dentysty, prawda?
Zdecydowanie tak. I my w-, dlatego to jest y, klucz do sukcesu, dlatego tak jak już wspomniałam, leczenie siłą przynosi efekt odwrotny do zamierzonego, ponieważ generujemy zdecydowanie negatywne wspomnienia, które rzutują nam później już dalej na przyszłość. A jeśli mamy start gładki, ten start u stomatologa oczywiście, to myślę, że, że później również jest zdecydowanie łatwiej, jak i nie ma stresu.
Powiedziała Pani o fajnej y, sytuacji, o takim sukcesie. A bywają porażki?
Jak widzę, że jest absolutny brak współpracy ze strony dziecka, no to wiadomo, że ja też nie chcę odbić się tym piętnem na jego, na jego psychice i, wspom- i wspomnieniach, tak, by za-, zapisać się negatywnie. Yy, więc wówczas mamy trochę inne jeszcze środki do pomocy, jak na przykład leczenie w gazie rozweselającym albo w narkozie. Także zdarza się, że pacjent nie współpracuje, więc wówczas po prostu yy, planujemy inaczej wizytę. Zacznijmy od tego, że sedację wziewną możemy stosować u dzieci, które wykazują jakąkolwiek chęć współpracy. Czyli wchodzi młody pacjent, siada na fotel, jeszcze coś tam porozmawia, no ale już jak przychodzi do leczenia, to jest wtedy krucho. I to jest pacjent, który jak najbardziej, ale nada się na takie leczenie, bo wtedy on tak czy inaczej założy tą maseczkę, będzie oddychał tym gazem, wtedy się rozluźni, będzie mu bardziej obojętne, co się dzieje i wtedy możemy przystępować do zabiegu. Bo jeśli mamy sytuację, że dziecko jest absolutnie niewspółpracujące, problem jest nawet z wejściem na fotel.
No właśnie. No właśnie, to jak pani, pod-, do, jak dochodzi do momentu, że jednak ta sedacja się pojawia? Może pani to po- powiedzieć, opowiedzieć?
To jest proces. To jest przede wszystkim proces, który odbywa się i w gabinecie, i w domu. Dlaczego w domu? Bardzo dużo zależy od rodzica i zawsze staramy się, jak jest dziecko niewspółpracujące, żeby również rodzicowi nakreślić, że drodzy Państwo, miło by było, gdybyście z dzieckiem również dużo rozmawiali na temat leczenia, nie tylko dzień przed wizytą, ale wcześniej, żeby opowiedzieć, że to jest normalne, że trzeba, żeby dbać o zęby, no trzeba odwiedzać stomatologa, nie, nie samym myciem się to odbywa, tak? Więc tutaj praca wykonana przez rodziców w domu. Dziecko za czasem zrozumie i przede wszystkim dziecko za czasem zaakceptuje, pod warunkiem oczywiście też częstych wizyt, bo jeśli rodzice pojawiają się z dzieckiem tylko i wyłącznie w przypadku bólu w gabinecie, no to wiadomo, że nie mamy szans na sukces, ale jeśli spotykamy się często, podejmujemy te próby chociażby leczenia, chociażby przeglądu, czyli tak jak my to mówimy dzieciom, policzenia tych pięknych zębów, to za czasem to dziecko wolno to wolno, ale przekona się i tak czy inaczej kiedyś to leczenie dojdzie do skutku i zakończy się sukcesem.
Czym się różni e, leczenie planowane od takich doraźnych wizyt?
To sam plan jako primo zakłada profilaktykę próchnicy. Jest to przede wszystkim nadrzędne, bo jak wszyscy wiemy, łatwiej zapobiegać niż leczyć. Jeśli rodzice przychodzą do nas już od tego pierwszego roku życia, idealnie od pierwszego ząbka. Dlaczego? Żeby chociaż porozmawiać, rozwiać wątpliwości, tak? I nakierować rodzica na to, jak o tą jamę ustną zadbać już od najwcześniejszych etapów życia. I, odwiedz- i w dalszym ciągu rodzice odwiedzają nas z dzieckiem, to mamy nie dość, że współpracę na ewentualną przyszłość, jeśli coś się zadzieje, bo tego nigdy wykluczyć nie możemy, ale przede wszystkim staramy się wykształcić dobre nawyki i nakierować na profilaktykę, na zapobieganie. Jeśli dojdzie do y, powstania próchnicy, to wówczas, jeśli nie ma sytuacji bólowej, zaczynamy oczywiście to leczenie od zębów stałych, jeśli one są w jamie ustnej, tak? Ponieważ zęby stałe mamy na całe życie, chcemy o nie zadbać, jeśli coś się w nich dzieje, najpierw o nich, następnie przechodzimy do leczenia zębów mlecznych i następnie zabiegi profilaktyczne, jeśli mamy próchnicę. Jeśli jest sytuacja interwencyjna i nie możemy zaplanować konkretnie leczenia poprzez profilaktykę i ewentualne leczenie mm, zachowawcze obecnych zębów, No jesteśmy niestety, ale zmuszeni pomóc w bólu, ulżyć, tak? I wtedy przechodzimy po prostu do działania, które ma na celu uśmierzenie tego bólu i zniwelowanie przyczyny.
To pojawiają się u pani też tacy pacjenci, co to mają pierwszy ząbek już? Tacy młodzi?
Zdarza się? Jak najbardziej się zdarza.
Ale oni jeszcze nie siedzą na fotelu, tylko...
Siedzą zawsze z rodzicem, zawsze wizyta adaptacyjna, niezależnie czy od pierwszego ząbka, czy od pierwszego roku. E, zawsze zapraszam rodziców z pociechą na fotel. Wiadomo, dziecko się wtedy czuje bardziej komfortowo, e, rodzic również. E, I przede wszystkim te pierwsze wizyty, te adaptacyjne, gdzie jeszcze nasz młody pacjent niekoniecznie może sobie zdaje sprawę z tego, gdzie się znajduje, z kim, z kim się, z kim się spotyka. To jest przede wszystkim wizyta dla rodziców, aby właśnie porozmawiać, rozwiać, rozwiać wątpliwości, odpowiedzieć na pytania, czasami obalić też mity, które krążą w społeczeństwie.
A jakie mity krążą najczęściej?
Że nie używamy fluoru, że nie używamy fluoru. To jest najczęstsze pytanie.
Że, że nie powinno się używać, tak?
Tak, tak, że nie powinno się używać fluoru.
Aha.
Eee, I to jest, to jest najczęściej zadawane pytanie. To jest najczęściej zadawane pytanie. Jaka pasta powinna być stosowana w profilaktyce próchnicy u dzieci od pierwszego zęba? I zawsze mówimy, że zdecydowanie pasta, która zawiera fluor, co więcej, tysiąc jednostek fluoru. Także y, obalanie mitów, wykształcanie współpracy, po to jest wizyta adaptacyjna.
E, to skoro pani już ze, o temacie pasty i mycia zębów powiedziała, to e, gdzieś usłyszałam takie zdanie, że do piątego roku życia zęby powinna myć mama albo rodzic, e, bo e, zrobi to po prostu lepiej i skuteczniej. E, czy tak powinno być, czy to dziecko powinno się uczyć samodzielności? Jaki pani ma tutaj pogląd?
Mój pogląd jest następujący. Jeśli chodzi o doczyszczanie zębów przez rodziców, uważam, że na pewno dłużej niż do piątego roku życia. To jest bardzo indywidualne. Każde dziecko manualnie rozwija się inaczej. To też musimy wziąć poprawkę na to. Jeśli rodzic widzi, że zdecydowanie w dalszym ciągu, mimo że jest te pięć lat przekroczone, czy osiem lat przekroczone i w dalszym ciągu jest problem z, z zaleganiem płytki nazębnej, z doczyszczaniem tych zębów, ja zawsze serdecznie zachęcam, żeby jednak rodzice sprawi- jednak rodzice kontrolowali doczyszczanie przez dziecko, bo niestety, ale szkopuł tutaj tkwi w tej higienie. Jeśli, pozwol- jeśli założymy sztywną granicę, że dziecko ma pięć lat i odpuścimy tą kontrolę y, czyszczenia, Uważam, że y, możemy nie wszystko tutaj zrobić prawidłowo. Dlaczego? Bo dziecko w wieku pięciu lat nie umie jeszcze nawet dobrze pisać, więc te sprawności manualne, między innymi uważam też doczyszczanie zębów, nie będzie tak należyte, jak na przykład w przypadku dziecka, które będzie miało dziesięć lat i rodzice dłużej mu doczyszczali, pokazywali, gdzie powinien doczyszczać, jak powinien to robić, jak długo. No to myślę, że tutaj im dłużej, tym lepiej. Wiadomo, nie popadajmy w skrajność, bo przecież do osiemnastego roku życia nie będą rodzice czyścić zębów, ale zdecydowanie jeśli chodzi o doczyszczanie przez rodziców, jest to bardzo, bardzo, bardzo skuteczne. Na przykładzie swoich pacjentów widzę, że im dłużej rodzice przykładają uwagę i kontrolują higienę u dziecka, tym mniejszy odsetek zębów z próchnicą. Także zdecydowanie zachęcam, zachęcam wszystkich rodziców.
Ale użyła Pani właśnie słowa doczyszczanie, czyli pierwszy etap to jednak ta samodzielność dziecka musi być gdzieś w tym, w tym całym myciu zębów podkreślona, prawda?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. W zależności od wieku, wiadomo, im dziecko jest młodsze, ma mniej cierpliwości. Uważam, że najpierw niech rodzic wyczyści, a dziecko niech sobie ewentualnie poprawi. Tak mówiąc oczywiście w cudzysłowie.
A, czyli ta kolejność.
Ale jeśli dziecko jest starsze, no wiadomo, nie możemy wyręczać. Niech się stara, a następnie skontrolujmy i ewentualnie poprawmy mankamenty.
Słyszałam o tym, że zresztą sama jak byłam w wieku takim adekwatnym, e, mówiło się wtedy tak, a mleczaki nie będziemy leczyć, bo to mleczak to i tak wypadnie. Czy leczy się mleczaki z próchnicy, czy niekoniecznie? Jak to jest?
I to jest kolejny mit, który obalamy. Oczywiście, że leczymy mleczaki. Oczywiście, że zęby mleczne mogą też boleć, bo też również spotkałam się z tym, że pokutuje wśród rodziców przeświadczenie, że zęby mleczne nie bolą. One również bolą, jak zęby stałe, więc nieleczona i powikłana później zapaleniem miazgi próchnicy jak najbardziej dziecko boli. Więc zęby mleczne oczywiście leczymy.
E, czy to jest tak, że taka bardzo staranna higiena jamy ustnej, czyli bardzo staranne mycie zębów, e, powoduje, że tej próchnicy rzeczywiście nie będzie?
To jest jeden z czynników, który nam redukuje ryzyko wystąpienia próchnicy. Nie dość, że higiena, musimy również pamiętać o prawidłowych nawykach dietetycznych. Wiadomo, słodycze są wszędzie dostępne i zdarza mi się niestety, że dzieci jedzą sporo tych słodyczy, co nie idzie w parze z idealną higieną jamy ustnej. Mamy gotową próchnicę.
Ale co, to po każdym jedzeniu słodyczy trzeba myć zęby?
Idea, ideałem by było, no ale cóż.
Naprawdę?
Jeśli chodzi o, o słodycze i ich jedzenie i higienę, yy, tutaj pod tym kątem no zdecydowanie warto pójść do łazienki i chociaż przepłukać te usta, idealnie byłoby umyć, tak? Ponieważ to jest nic innego jak cukier i to zalega na zębach, a w przypadku dzieci i zębów mlecznych, gdzie zęby są zdecydowanie mniej zmineralizowane, inaczej zbudowane niż, niż ząb stały, tak, pod względem histologicznym, tutaj próchnica zdecydowanie penetruje szybciej i mamy zdecydowanie szybciej efekt próchnicotwórczy słodyczy.
Z tą próchnicą to jest od wielu, wielu lat, pamiętam, że blisko dziewięćdziesiąt parę procent dzieci ma próchnicę. Czy to się zmienia? Czy to jest, idzie ku lepszemu? Czy to jak pani to obserwuje?
Wydaje mi się, że trend jest taki, że to będzie szło i idzie już w dobrym kierunku. Widzę to na przykładzie rodziców, którzy są bardziej świadomi. Bardzo dużo, coraz więcej odbywa się wizyt adaptacyjnych, gdzie właśnie uczymy rodziców i rodzice już są ubezpieczeni, ubezpieczeni na przyszłość. Już wiedzą, jak zapobiegać. Więc y, uważam, że te pokolenia, które teraz przychodzą do nas z pierwszym ząbkiem, ewentualnie z kilkoma, mają naprawdę dużą szansę na y, dzieciństwo bez próchnicy, bo rodzice są bardziej świadomi i jeśli wpoją dzieciom na przyszłość nawyki, uważam, że mamy szansę na sukces.
A dzieciństwo bez próchnicy to znaczy, że dorosły też bez próchnicy? Jak, czy to taka jest zależność? Czy próchnicę można w każdym momencie życia złap- złapać?
Próchnica jest chorobą, jest chorobą zakaźną, tak? Czyli jeśli rodzic ma ogniska próchnicowe w jamie ustnej, ma bakterie, które za to odpowiadają, jak najbardziej może dziecku je przekazać, co może u dziecka również objawić się próchnicą, jeśli dziecko je, będzie na te bakterie podatne. Ale jeśli mówimy o nas dorosłych, gdy dojdzie do pogorszenia nawyków higienicznych, nawyków dietetycznych, zaniedbamy wizyty u stomatologa, jak najbardziej my również możemy spotkać się z próchnicą. Także to nie jest tak, że jeśli myjemy przez dziesięć lat, do końca życia jesteśmy bezpieczni. Absolutnie, musimy dbać o to cały czas.
Jakie inne e, przypadłości e, są w stomatologii poza próchnicą? Z jakiego powodu pani leczy swoich małych pacjentów?
Jeśli chodzi o tych najmłodszych, często niestety, ale te y, ząbkowanie, które daje niesamowicie w kość i dzieciom, i rodzicom, no ale na to nie ma rady, ponieważ nie od...
Nic jeszcze do tej pory nikt nie wymyślił?
Wymyślił anielską cierpliwość rodzica.
No tutaj mamy sporo, sporo chwytów, które możemy, możemy zastosować. Mamy również środki do stosowania miejscowo. One, czy, one tak czy inaczej działają tylko i wyłącznie do momentu, aż zostaną wypłukane ze śliną. I wiadomo, że każde dziecko przechodzi to inaczej. Każdy pacjent jest indywidualnością, niezależnie czy mały, czy duży i musimy również brać to pod uwagę, więc tutaj pod tym kątem, no niestety to ząbkowanie przechodzi nieraz burzliwie, nieraz bezobjawowo, w zależności od małego pacjenta. No ale tutaj niestety widzę, że najlepsza jest chyba anielska cierpliwość po prostu przebrnąć przez to, bo niestety nie przeskoczymy tego. Możemy ulżyć dziecku, tak? Podając właśnie te środki do, yy, podając na dziąsło środki właśnie miejscowe, czy ewentualnie chłodzenie żelowych gryzaków w lodówce. Jeśli wystąpi podwyższenie temperatury nieznaczne, może, czy ból, czy dziecko jest marudne, można ewentualnie jak najbardziej dać środek przeciwbólowy, no ale niestety tutaj przede wszystkim czas i cierpliwość.
No dobrze, to są, to, to są, to jest ząbkowanie, ale czy są jeszcze inne schorzenia, z którymi tutaj pani się zmaga, jeśli chodzi o małych, młodych, małych i młodych pacjentów?
Powikłania próchnicy, najzwyczajniej w świecie powikłania próchnicy, czyli jak już mamy tak głęboką próchnicę, że ona dojdzie do miazgi, tak? I wtedy musimy działać z tym zębem, czy ewentualnie jak pojawi się, pojawi się ropień przyzębny, no to również musimy działać.
A ropień przy, przy mlecznych zębach też się może pojawić?
Jak najbardziej tak i to zdecydowanie zdarza się często. Więc tutaj jeśli wyskoczy ropień, zapraszam co, czym prędzej, tym lepiej do stomatologa, do gabinetu, aby to skonsultować i podjąć działanie.
Nie czekać. A bruksizm, czyli takie zaciskanie i ścieranie zębów, prawda? Uporczywe ścieranie nocą zwłaszcza.
Jeśli chodzi o dzieci, przyczyn zgryzania może być dużo. Mogą to być infekcje pasożytnicze, które musimy wykluczyć, jak również na początkowych etapach, etapach życia. Zgrzytanie zębami jest objawem dostosowywania się, przyzwyczajania się dziecka do nowych warunków w jamie ustnej, bo jak pojawiają się zęby, których wcześniej nie było, dziecko zaczyna nawykowo zgrzytać. Często u dzieci, mam też wrażenie, odbywa się to zgrzytanie, już u starszych oczywiście, na tle nerwowym również, czy ewentualny stres w szkole, tak, i dziecko również zgrzyta, czy ewentualnie nawykowym, ponieważ a pozgrzytam, trochę pochrzęści, będzie fajnie, kolega się może zmarszczy, bo nie, nie znosi tego dźwięku. Także i nawykowe, i stresowe, a na wczesnym etapie również zgrzytanie przystosowawcze do nowych warunków w jamie ustnej. Jeśli chodzi o dorosłych, jak najbardziej bruksizm leczymy, tak? Jeśli chodzi o dzieci, to przede wszystkim trzeba znaleźć przyczynę.
Jakie pani sama miała doświadczenia z dentystami, ze stomatologami? Pamięta pani coś, co sprawiło, że, że nabrała pani właśnie takiej chęci, żeby samej być stomatologiem?
Tak, pamiętam takie doświadczenie. Miałam może około pięć lat I wówczas jeszcze zdarzały się, zanim, zanim pojawiły się teraz, były również dentobusy. I pamiętam, do takiego dentobusu zaprowadził mnie tato. Byłam, byłam stosunkowo zdenerwowana i zaniepokojona, bo nigdy wcześniej nie byłam u stomatologa, gdzie jak dla mnie byłoby to, no... Za... Powiedziałabym już, że tato trochę to zaniedbał, skoro tak późno mnie zaprowadził, ale nie było tego złego, co na dobre by nie wyszło, bo akurat z higieną nigdy, nigdy problemu nie było, rodzice mi doczyszczali, więc tych ubytków nie było i pamiętam, weszłam do tego dentobusu bardzo, bardzo zestresowana, ale było tak fajnie, był taki miły doktor i tak powiedział, że takie piękne zęby jak perełki. Dostałam jeszcze oczywiście i szczoteczkę, i pastę, i dzienniczek, żeby zaznaczyć, czy zęby umyłam, nie umyłam, co prowadziłam bardzo sumiennie. Więc bardzo wtedy sobie wzięłam tą wizytę do serca. A później to ja jeszcze jestem z tego, z tego rocznika, że były gabinety w szkołach i chodziłam jak dziecko wysokiego ryzyka, pomimo że tych ubytków nie miałam, chodziłam punkt, punkt w trzy miesiące, co trzy miesiące na kontrolę. Gdzie pani stomatolog zawsze mówi, oj Beatko, ty chyba chcesz zostać aktorką, bo tak dbasz o te ząbki, że chyba na pewno na wielki ekran je szykujesz. No ale jak wyszło, zostałam stomatologiem i bardzo się z tego cieszę.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani doktor Beata Kowalewska-Bachanek, Medicover Stomatologia.